Cześć, witajcie, to znowu mój kanał Wojskowa Siła. Dzisiaj robimy ofensywę na zamek. Tutaj będzie ofensywa na zamek. To jest zamek moich wojsk. To może tak te flagi ustawię, tak o. A tu moich wojsk są też czerwoni żołnierze, bo ostatnio ich nie było. I zieloni z czerwonymi są, a kremowi atakują.
Hej! Wow, co tutaj jest?
Ofensywa na zamek.
Ofensywa na zamek. To jest zamek.
Mhm.
Dobra, to ja jestem atakującą stroną.
Tym. O nie.
Ja też strzeliłem.
Ale to mu nic nie zrobiło. Ty. Ale ten przeżył.
Do ataku!
Aż spadły znaki. Granat! Ale nie czekaj, już bazuka.
Gdzie jest, mam bazukowca jakiegoś? Bazuka, nie mam bazukowca!
Tu masz. Masz helikopter. O, ale to mu tylko gąsienicę zniszczyło. Czyli nie może jeździć. Bomba! Zrzucam bombę. Ale ja bombę...
On samo się zbił.
Ja cię zabiłem! Ale ja twoich zabiłem!
To jest wojna, bezlitosna gra.
Wiesz, że to już nikogo nie ma, to jest już dawno rozwalone.
No nie mam żołnierzy, a jest jeszcze jeden. Dobra! Dobra!
Ale ja go zabiłem. Bardziej jaka wojna, po prostu koniec. Bardziej wszystko rozwalone, sami żołnierze nieżywi, czołg mój rozwalony. Ten nie ma gąsienicy. Mimo że tego nie widać, dobra, to mu naprawiam gąsienicę. Okej, ma gąsienicę już. No, moi wygrali z tatą. Zwykle szybko tutaj, zwykle tak jest. Ten się idzie poddać do niewoli.
Go tutaj zabili go z niewoli. A no wiecie, ja wygrałem. Zamek obroniony. Zamek jest obroniony. Ofensywa się nie udała. I mam nadzieję, że film Wam się podobał, bo włożyłem w niego dużo pracy. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Pa, pa!